Sytuacja jest gorsza niż była w maju i w czerwcu przy tej pierwszej powodzi, ponieważ od maja do czerwca warunki pogodowe były takie, jakie były. Mokra jesień, bardzo wilgotna, duże opady śniegu. Nagłe roztopy spowodowały to, że po prostu mamy na przepompowniach i w kanałach mamy więcej wody niż było poprzednio.
Mówi pan więcej wody. Co to oznacza dla mieszkańców tutaj gminy Żerków, a w zasadzie Chwałowa, Komorza, Żerkow?
No to oznacza autentyczne i prawdziwe zagrożenie i to najgorsze, że może się nam tutaj, jeżeli pójdzie wysoka woda w Prośnie, to wały też mają określoną wytrzymałość, wały są liczone na miesiąc, 6 tygodni, że mogą utrzymywać, a potem będą takie mocne przesiąki, że ta woda wszystka może iść tutaj, rozlewać się na tą nizinę. Także my mamy po współpracy ze WZIR-em, mamy 3 pompy ustawione, jedna w Miniszewie na śluzie wałowej, żeby odciągać i żeby już wodę tutaj kanałami nie pchać tutaj na te tereny, żeby już ją tłoczyć do Prosny. I dwie tutaj w Chwałowie, to są i dwie w Komorzu. To jest razem na godzinę przepompowujemy około 11-12 tysięcy metrów sześciennych wody, która już jest z tych rowów tutaj wyprowadzana prosto do koryta Prosny i Warty.